Zoe spotyka się z Białą Smoczycą w mieście Mroku. Biała jest nią zafascynowana. Mówi, że jest tutaj, a jednak jej nie ma i pyta się, czy może dotknąć dziewczynę. Szybko jednak zwraca swoją uwagę na Briana, którego Zoe jej przedstawia. Biała mówi, że jego obecność jest jej znajoma, lecz także wywołuje w niej niepokój. Brian mówi, że może wyjść, lecz kobieta stwierdza, że może zostać, gdyż to tylko jej wrażenia przebyłe z nowym ciałem, które nie do końca rozumie. Mężczyzna odchodzi zwiedzać bibliotekę, podczas gdy Biała zauważa, że Zoe, podobnie jak April, utknęła. Dziewczyna wyjaśnia, że musi powrócić do Stark, lecz kobieta wskazuje też na to, że Zoe utknęła także w swoim życiu. Brakuje jej kierunku i wiary. Zoe przyznaje jej rację, ale mówi, że nie chce być dłużej bierna, chce być tam, gdzie jest potrzebna. Biała mówi, że właśnie to oddanie jej przyjaciołom i wiara w siebie i własne możliwości pozwolą jej wrócić. Zoe mówi jednak, że wciąż nie wie, jak to zrobić, lecz Biała uważa, że to będzie proste, bo w końcu tak naprawdę jej tu nie ma.
Ale heca, nie ma mnie.
Dziewczyna stwierdza, że to zupełnie nie ma sensu, w końcu jest tutaj. Kobieta widzi ją oraz słyszy. Biała mówi, że jednocześnie jest tutaj i jej nie ma. Nigdy nie spotkała kogoś takiego i stwierdza, że Zoe żyje w czasie narracji. Dziewczyna chce, żeby Biała mówiła jaśniej, jednak ona stwierdza, że w tym, co mówi, nie ma nic zagadkowego. Drak stwierdza, że kiedy Zoe śni odpowiedni sen, może sprawić, że stanie się on rzeczywistością, przez co może udać się gdziekolwiek. Nie obudziła się w Stark, gdy drzemała na sterowcu, ponieważ nie śniła. Potem szepcze Zoe na ucho.
Musisz ją znaleźć, Zoe. Musisz jej pomóc. Gdziekolwiek ona jest, właśnie tam jesteś najbardziej potrzebna.
Po czym ta znika. Kruk jest zdezorientowany, lecz Biała uspokaja go, mówiąc, że ona sama opuściła to miejsce. Brian przygląda się z daleka, zaintrygowany całą sytuacją.